Drogi przyjacielu z sąsiedniego świata, piszę do ciebie prostymi słowami i bez pośpiechu. Siedzę przy biurku i słyszę, jak wentylator w komputerze trzyma równy rytm. Dzisiaj prawie użyłem mojego dobowego cofnięcia i chcę ci opowiedzieć dlaczego. Znasz mnie jako człowieka ostrożnego, ale czasem serce podsuwa szybkie rozwiązania. U nas każdy ma prawo cofnąć swoje wczorajsze 24 godziny i zrobić to raz na dobę. To brzmi jak dar, lecz bywa jak ciężki plecak, bo decyzja nosi się na plecach przez cały dzień. Prawo pozwala na cofkę bez kosztów finansowych, ale konsekwencje i tak trzeba udźwignąć. Pamięć o starym wczoraj zostaje ze mną, a pamięć innych układa się według reguł kompensacji. Ten mechanizm nie jest magią, tylko uporządkowanym rozliczeniem naszych śladów. Mamy dzienniki czasowe i znaczniki, które przypinają ważne rzeczy do właściwych miejsc. Jeśli podpiszesz umowę, to jej ślad jest trwalszy niż twoje zwątpienie następnego dnia. Jeśli powiesz coś ostrego bliskiej osobie, to po cofce i tak zostaje nawyk i ślad w tobie. Czasem to wystarcza, żeby człowiek dwa razy pomyślał, zanim kliknie wyślij. Dziś rano otworzyłem skrzynkę i zobaczyłem wiadomość, której wolałbym nie czytać. Ktoś z mojego zespołu wysłał raport za mnie, a rezultat wyglądał jak moja porażka. W pierwszym odruchu sięgnąłem myślą po przycisk cofki, bo jest na wierzchu jak klawisz usuwania. Wyobraziłem sobie, że wracam do wczoraj i poprawiam wszystko krok po kroku. Widziałem, jak siedzę dłużej przy wykresach i sprawdzam liczby linijka po linijce. Mógłbym uniknąć wstydu, ale coś mnie zatrzymało, a zatrzymał mnie prosty obraz. Zobaczyłem w głowie kolegę, który w tym alternatywnym wczoraj znów zostaje po godzinach. Zrozumiałem, że moja czysta kartka to jego następna noc w pracy. U nas nie ma czarodziejskiej gumki, są tylko różne rachunki, które system spina po cichu. Nazywamy to kompensacją, a to znaczy, że nic nie znika, tylko zmienia ścieżkę. Jeśli cofam, to ktoś dostaje powiadomienie o niezgodności. Albo dostaje nowy termin, albo nadgodzinę. W relacjach to bywa jeszcze bardziej delikatne, bo uczuć nie da się przepisać na sucho. Miałem kiedyś randkę, która poszła źle, a kusiło mnie, żeby zrobić powtórkę. Wróciłem do wczoraj i opowiedziałem o sobie inaczej, a ona słuchała ze spokojem. Wróciłem do dziś i wiedziałem o niej więcej, a ona o mnie mniej niż ja o niej. Wiedziałem, co ją bawi, co ją denerwuje i co ją nudzi.
Wyszło lepiej, ale w środku miałem uczucie, że oszukałem własną ciekawość. Powiedziałem sobie, że następnym razem spróbuję nie poprawiać pierwszego wrażenia. Od tamtej pory trzymam się prostej zasady i mówię ją sobie na głos. Najpierw żyj, a dopiero gdy jest naprawdę źle, wtedy napraw. Ta zasada brzmi skromnie, ale pozwala spokojnie oddychać. U nas dużo się rozmawia o odpowiedzialności i o wygodzie. Gdy ktoś za często cofa, to w pracy i w rodzinie spada zaufanie. Są nawet ubezpieczenia, które podnoszą składkę po serii cofek. W sklepach droższe rzeczy mają blokadę cofnięciową i trzeba zgodzić się na twardy czas. W szpitalach planuje się zabiegi w noc bez cofnięć. To jest czas, gdy całe miasto bierze głębszy oddech i nic nie wraca do wczoraj. Wtedy podpisuje się najważniejsze zgody i przeprowadza trudne rozmowy. To działa, bo ludzie zyskują jasny horyzont i wiedzą, że dzisiejsze słowo zostaje. Niektórzy mówią, że cofka kruszy odwagę, a inni, że uczy pokory. Prawda leży gdzieś pomiędzy, bo wszystko zależy od tego, kiedy sięgamy po ten przycisk. Zdarza się, że cofka ratuje przed krzywdą. Koleżanka z biura opowiadała, że cofnęła dzień, bo tak czuła się bezpieczniej w drodze do domu. Zmieniła trasę, wróciła wcześniej i zadzwoniła po przyjaciela. Dzięki temu uniknęła spotkania, które poszłoby źle. Czasem to jest po prostu dobre narzędzie i cieszę się, że istnieje. Problem pojawia się, gdy zaczynamy poprawiać własne ja na każdy drobiazg. Mamy nawet żart w pracy, że niektórzy robią prezentację po 6 razy, a i tak nie wiedzą, co mówią. Wtedy człowiek gubi sens i myli drogę z efektem. Znam menedżera, który nauczył się prostej sztuczki i spisał ją na kartce. Gdy ma wielką pokusę cofki, to najpierw liczy 3 oddechy i pyta siebie o zamiar. Zadaje pytanie, czy chodzi o prawdziwą naprawę, czy tylko o lęk przed oceną. Często wystarcza to jedno pytanie, żeby odłożyć decyzję do wieczora. Wieczorem nasz lęk bywa mniejszy, a sens zostaje. Mamy też sądy, które rozstrzygają spory po cofnięciach. Sędziowie znają reguły kompensacji i patrzą na ślady w systemie. Strona, która cofnęła, musi czasem uzupełnić brakujące kroki albo zadośćuczynić. To nie jest kara, to jest raczej korekta życia, jak wymiana cegły w murze.
Kompensacja dba, by mur nie runął, nawet jeśli jeden z nas zmienił wczorajszy ruch ręką. Wiesz, że nie lubię wielkich słów, więc opowiem ci mój dzisiejszy dzień. Wczoraj wysłałem raport, który miał jeden błąd w tabeli. Błąd nie zmieniał wniosków, ale psuł obraz całości. Rano dostałem chłodny mail i poczułem wstyd. Kciuk już prawie był na przycisku cofki i wtedy zadzwoniła mama. Zapytała, czy zjem z nią obiad i powiedziała, że robi mój ulubiony rosół. Powiedziałem, że wpadnę i że dziękuję, po czym spojrzałem jeszcze raz na błąd. Pomyślałem, że zamiast cofać, mogę po prostu przeprosić i naprawić dziś. Napisałem do zespołu, że poprawiam plik, a jutro proszę o krótką rozmowę. Szef odpisał krótko, że docenia szybkie działanie. To mnie nauczyło, że czasem najlepsza cofka to brak cofki. Zostawiłem sobie prawo na sytuacje, które naprawdę tego wymagają. Nie chodzi o bohaterstwo, tylko o spokój, który pozwala rosnąć. W tym świecie dużo się mówi o pamięci. Nasza pamięć ma warstwy, a kompensacja pilnuje spójności w tle. Gdy cofasz, pamiętasz stare wczoraj, a inni pamiętają nowe wczoraj, które właśnie powstało. Ta różnica czasem boli, bo niesiesz w sobie wersję zdarzeń, której nikt już nie potwierdzi. To bywa samotne, dlatego mamy grupy, gdzie ludzie opowiadają o swoich cofnięciach. Słuchamy się tam z uwagą i bez pośpiechu, bo każdy ma swoją małą wojnę z czasem. W takich rozmowach uczymy się, że pewności nie daje perfekcja, tylko jasny zamiar. Jeśli cofam, to po to, by ocalić zdrowie, prawdę albo czyjąś godność. Jeśli cofam z powodu próżności, to prędzej czy później płacę zmęczeniem. W szkołach dzieci dostają lekcje higieny decyzyjnej. Uczą się, jak rozpoznawać pośpiech, jak mówić przepraszam i jak wracać do rozmowy. Uczą się też, że lepiej poprawić jutrzejszy plan niż przepisywać wczoraj do bólu. Wspólnota rośnie, kiedy ludzie uczą się prostej odwagi i prostych słów. W firmach wprowadziliśmy wyraźne znaczniki czasu prawnego. Przy ważnych działaniach system przypina kotwicę, która nie znika po cofce. Dzięki temu mniej jest sporów, a więcej odpowiedzialnych wyborów. W finansach też pilnujemy przejrzystości i mamy twarde rozrachunki do końca dnia. Gdy ktoś cofa transfer, to kompensacja przenosi rozliczenie i zapisuje ślad. W hazardzie wprowadzono limity prób, bo inaczej ludzie tracili poczucie granic.
W sporcie z kolei cofka nie dotyczy wyniku, tylko przygotowań, więc nie psuje zabawy. Najciekawsze są spotkania dwóch cofek w jednym punkcie. Kiedy dwie osoby cofną ten sam wieczór, to system włącza rozstrzygacz przyczyn. Algorytm losuje sprawiedliwie, której wersji nada pierwszeństwo i oznacza resztę ostrzeżeniami. Przyjaźnie czasem przez to przechodzą próbę, bo ludzie uczą się ustępować. Są też strefy, których nie wolno cofać. Dotyczy to zdarzeń, gdzie stawką jest godność i ostateczność. W takich miejscach panuje milczący szacunek i jasny zakaz. Jedni mówią, że to ograniczenie wolności, a drudzy, że to warunek sensu. Ja myślę, że wolność bez granic szybko gubi człowieka. W kulturze wyrosły nowe zwyczaje. Świętujemy noc bez cofnięć i uczymy się rozmawiać wprost. Wtedy pary umawiają się na kluczowe decyzje, a zespoły publikują plany. Dzieci piszą listy wdzięczności i mówią je głośno rodzicom. W świątyniach pojawiły się pytania, co z winą, której nikt już nie pamięta poza sprawcą. Kapłani mówią, że liczy się to, co zmienia człowiek dzisiaj. To mnie uczy, że odpowiedzialność żyje tu i teraz, a nie tylko w zapisach. Mamy też poradniki, jak używać cofki mądrze. Dobra praktyka mówi, aby nie cofać z samego rana, tylko najpierw przejść przez zwykłe rytuały. Kawa, spacer, porządek w pokoju i dopiero decyzja. Dobra praktyka mówi też, by nie korygować uczuć, tylko fakty. Jeśli się pokłócisz, to lepiej wrócić dziś do rozmowy niż pisać nowe wczoraj. Jeśli pomyliłeś cyfrę, to naprawić tabelę jest bezpieczniej niż kasować cały dzień. Dziś wybrałem naprawę, a nie cofnięcie. Po pracy poszedłem do mamy i zjedliśmy obiad. Powiedziałem jej o błędzie i o mailu, a ona tylko skinęła głową. Powiedziała, że człowiek mądrzeje, gdy zaczyna dźwigać swoje drobne pomyłki. Wróciłem do domu i otworzyłem dziennik. Dziennik pyta codziennie, czy użyłem prawa, a ja zaznaczyłem nie. Poczucie ulgi było ciche i proste, jak uśmiech bez świadków. Napisałem krótką notatkę, że jutro pokażę zespołowi poprawioną wersję. Zastanawiasz się pewnie, czy nie czuję żalu, że nie wykorzystałem szansy. Odpowiem ci, że czuję wdzięczność, bo nauczyłem się czegoś o sobie.
Zrozumiałem, że prawo do cofki daje wartość, gdy jest rzadkie. Zrozumiałem też, że najlepsza wersja mnie rodzi się w dzisiejszym działaniu. Czasem kusi mnie jeszcze, by wracać do zbyt wielu wczoraj. Wtedy robię prosty test i patrzę w lustro przez minutę. Pytam siebie, czy chcę być człowiekiem, który zawsze poprawia przeszłość, czy człowiekiem, który uczy się żyć. Najczęściej wybieram drugą odpowiedź i idę dalej. Bywa, że słyszę historie o przestępstwach na próbę. Prawo i system są tu twarde i szybkie, więc takie próby są krótkie. Ślady nie znikają, a rozliczenie przychodzi bez zwłoki. To uczy młodych, że łatwa droga się kończy szybciej niż zaczyna. W miastach powstają fundacje, które uczą młodzież planowania i odwagi do mówienia nie. To działa lepiej niż strach, bo daje im narzędzia i język. Ten język jest prosty i opiera się na pytaniach o cel, koszt i ryzyko. Dzięki temu mniej jest ludzi, którzy uciekają do cofki z przyzwyczajenia. Ciekawy jest też rynek pracy. Firmy pytają kandydatów nie tylko o osiągnięcia, ale też o sposób używania cofki. To pomaga poznać charakter i styl decyzji. Jedni się oburzają, a inni to chwalą, ale efekt jest jasny. Ludzie uczą się mówić o błędach bez wstydu i bez wymówek. W relacjach prywatnych dobra zasada brzmi, że nie cofasz, gdy druga strona prosi, żeby zostało. Wtedy ważniejsze jest zaufanie niż wygoda. Dzięki temu mniej jest gier, a więcej uczciwej rozmowy. Wiem, że lubisz konkretne przykłady, więc dam ci jeszcze kilka. Kolega budowlaniec potknął się o źle zmierzoną ścianę i mógł cofnąć. Zamiast tego od razu zadzwonił do inwestora i przyznał się do błędu. Inwestor podziękował, bo zaufanie kosztuje mniej niż pomyłka ukryta pod dywanem. Nauczycielka, którą spotykam w bibliotece, opowiedziała mi inną historię. Cofnęła dzień po krzywdzącym zdaniu w klasie i zaczęła lekcję od przeprosin. Powiedziała, że nie żałuje cofki, ale najbardziej ceni odwagę z drugiej próby. Ja też staram się pamiętać, że druga próba to wciąż życie, a nie gra. W tym liście nie dawałem definicji, tylko zwykłe obrazy z dnia. Tak jest uczciwiej, bo i u ciebie decyzje rodzą się w zwykłych miejscach. Wiem, że twój świat nie ma takiego prawa, ale macie inne narzędzia. Macie przyjaciół, kalendarze i rozmowy do późna.
Macie sen, który porządkuje myśli i uczy miękkiego startu jutra. Patrzę czasem na wasze filmy i widzę, jak potraficie podnieść kogoś zwykłym słowem. My też tego potrzebujemy, mimo że możemy cofnąć wczoraj. Pisałem ten list w spokoju, bo chciałem, żeby był wyraźny i prosty. Chciałem też, żeby został w twojej pamięci jako czysta linia, a nie jako sztuczka. Jeśli kiedyś odwiedzisz nasz świat, to najpierw pokażę ci noc bez cofnięć. Pójdziesz ze mną na rynek, gdzie ludzie rozmawiają bez osłon. Zobaczysz pary trzymające się za ręce i zespoły śmiejące się z własnych planów. Usłyszysz słowo przepraszam wypowiedziane bez drżenia. Potem pokażę ci dziennik, który co noc pyta mnie o decyzję. Zobaczysz, że odpowiedź nie jest oczywista, nawet jeśli reguły są jasne. Zrozumiesz, że sens nie leży w cudzie, tylko w odpowiedzialnym geście. Gdy tak o tym myślę, to dochodzę do prostego wniosku. Największy dar naszego prawa to nie możliwość cofki, tylko lustro, które trzymamy przed sobą każdego dnia. Dzięki temu częściej wybieramy drogę, która uczy, a nie tylko wygładza. Tego ci życzę po waszej stronie i tego życzę sobie po naszej. Dziękuję, że dotarłeś do tego miejsca w moim liście. Wiem, że masz własne sprawy i własne terminy. Jeśli kiedyś poczujesz nacisk i będziesz chciał szybkiego remisu z losem, to przypomnij sobie mój dzisiejszy wybór. Można przeprosić, naprawić i dojrzeć bez przepisywania całego dnia. To daje siłę, która rośnie powoli, ale zostaje na długo. Zamykam już edytor i odkładam dłonie z klawiatury. Zjem kolację, skontroluję jutrzejszy plan i pójdę wcześniej spać. Jutro poprawię raport i poproszę o krótki czas na omówienie. Potem wyślę Ci kolejną wiadomość i opowiem o naszych szkołach dla młodych decydentów. Czuję wdzięczność, że mogłem Ci to wszystko napisać w prostych zdaniach. Twój przyjaciel z sąsiedniego świata zostawia Ci spokój na resztę dnia. Teraz dziękuję Ci, że wysłuchałeś ten list do końca. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, to proszę zostaw polubienie, subskrypcję i komentarz. Jeśli chcesz pomóc bardziej, to możesz użyć kodu w prawym dolnym rogu lub linku w opisie, aby wesprzeć kanał. W opisie znajdziesz też linki do innych naszych serii, które są zupełnie inne w klimacie. Do zobaczenia w następnym odcinku i mam nadzieję, że będziesz z nami także następnym razem.